Też mam dwójkę. Uważajcie, bo mają wszystko. Trochę ulicy, trochę Afryki. Czujcie się ostrzeżeni. Stresujecie mnie. Jak znalazłeś swoją dwójkę? Byłem na imprezie Sofiana Pamarta. Przesłuchałem trójkę raperów. Zaskoczyliśmy ich. Rapowali do fortepianu. Pianino wokal? Tak. Czadź, wszystkim dobrze poszło. Wziąłeś trójkę? Tylko dwoje. Serio? To zbyt wielu uczestników. W sumie jest osiemnastu. Zatrzymamy dwunastkę. Zmierzą się Ken z, z Sofia. Nie mam na to wpływu. Powiedzieli, że poszukają innych talentów. Mam nadzieję, że były do niczego. Możemy tylko czekać. To irytujące, bo nie wiesz, czy zostaniesz, czy nie. Ciągle o tym myślisz. Czekam na odpowiedź. Ci, których wybrałem, nie są idealni, ale lepsi niż Kenz i Sofian. Wybór będzie skomplikowany.